Siemano, siemano, jest ze mną Robert.
Cześć.
Jedziemy do Magtomu, jedziemy po magnesy, a więc w drogę. Nizinna dwadzieścia sześć, jedziemy. Dobra, no to jesteśmy w Magtomie, że tak powiem, w biurze tutaj. I zobaczcie na ten wspaniały asortyment. Najbardziej mi się podobają te rzeczy, to niesamowite. No nie wiem, co to totalnie jest. Fajne bardzo. Jest asortyment, mega asortyment. Wszystko tu się podoba. Jest właściciel, siemasz. Tyk. Jest Robert. Tyk. I patrzcie dalej. Ile tego jest. Ile kombinacji. Ile różnych uchwytów. Wow. Ale my przyjechaliśmy po tą paczkę. Zobaczcie. O. Są magnesy sto na pięćdziesiąt. Są ogromne. O, zobaczcie, tu już się przesuwa, patrzcie. Zobaczcie, tu wziąłem. A jaka jest odległość? Możesz ty w życiu weź to podnieść. O! Bardzo ciężkie. Magnesy sto na pięćdziesiąt. Mam przy sobie obudowy. I zaraz to chyba od razu zmontujemy. O kurde, ale ciężkie. O kurde. I zapraszam Was do firmy Magtom. Najlepsze magnesy na rynku. Zobaczcie, te obudowy siedemdziesiąt na sześćdziesiąt z soczewką. Tu jest sto. Tutaj było chyba na pięćdziesiąt? Nie, tak.
Nie, nie.
Nie, na, na czterdzieści. Obudowa z soczewką, czyli po prostu odbija cały promień w jedną stronę.
Tylko jak on to zrobił, takiego to magnesu, tam tych filmów na YouTube to jest, wie pan. Wiem, bo to jest pewnie na, na dzisiaj było potrzebne.
sto na trzydzieści. Mega.
No, dzisiaj się dowiedziałem, że na jutro.
No i obudowa od Piotra. Jedna jest, druga jeszcze jest w samochodzie. Byłoby aż grzechem, żebyśmy tutaj nie łowili, kiedy jesteśmy dosłownie obok. Od Tomka dostaliśmy rękawiczki. Polar dostałem jeszcze, fajny bardzo. No i co? Bierzemy się za połowy w bardzo mojej ulubionej miejscówce. A tam w oddali Robert, Luigi. Lina namoka. No i zobaczymy. <laughs> Niech lina się rozplącze tak, jak właśnie krzyczy Robert. O, o, cholera. Już mam coś za pierwszym razem? Ty, ale mam przyłapanie tam. Puściło. Pewnie coś było. O.
Dobra. Mam to. Uniosłem to coś. Ty, coś mam wielkiego za pierwszym razem już.
Ciągniesz?
Tak? Na bank to holuje. Kurde. Jak się zerwało. Dobra, jeszcze raz. Ale duże. No, takie to, to lubię. Było puściło, ale wiem gdzie zobaczcie, jak bąble idą. Ale wiem gdzie rzucać.
To ja chyba też.
Nie wiem co tu jest, ale... Ale to jest płytko w ogóle, wiesz?
No taki pół.
Nie, metal jakiś tam był. Nie wiem co tam się działo. Ale tu jeszcze raz tam rzucamy. O, zobaczcie, jest ta cząstka od tego czegoś. I zobaczymy. Kurde, mam nadzieję, że to wy wyjmę.
Tylko opona leży.
Oponę masz? No.
No nie wiem,
No kurde, teraz to nic.
O, opatka.
<laughs> Ty już masz już pierwszego fanta.
A żonka ma...
A złom pasuje.
Ania będzie zadowolona.
O.
Tu coś jest. Tu, między tymi. W tamtym roku też myślałem, że już tutaj wyjeżdżam.
Ta.
Wyjamam. Zobacz, bąble idą.
Nie, to coś jest ogromnego, ale nie wiem, co to jest.
Już tutaj wyjamam.
Wiesz co, może to jakaś jest łódź zatopiona, nie wiem.
Barbarian z nie wyciąga.
No nie mogę. No i po co kupować magnes z Niemiec albo innego kraju, jak można z Polski mieć? Halo? No idę do siebie, idę, idę. Ojejku, to jest gniazdo. Ile jajek. Mhm. O, gumiaki. Nawet dwa. No dawaj tą felgę.
O, już jak puściło.
Bo my też coś holuje dużego.
Ale jest równa.
Ale ruła. Czyli pozdro Kuba Lipiec. A ja tutaj rzucam w to jedno miejsce. Mam nadzieję, że ten towar w końcu wezmę stąd. Bo by się przydało coś. Mieć fajnego złowionego.
Jak tam poszły bąble. Co ja mam? Co się holuje? Mam na bank, na magnesie mam. Okej. Nie puszczaj. Możesz w życiu. Ty, nie wiem co ja mam, ale mam coś ogromnego. Co? O ja pierdzielę.
No tak to powiększę.
Nie wiem co to jest.
A ja tu nie wiem co mam.
O ja je... tego. O Jezu! Co to jest?
<laughs> To ja mam.
Ty, ja nie wiem co ja mam w ogóle. Jakaś gęstwina kabli?
Tak. Mam drugą.
Felgę? Ja pierdzielę. Nie.
Co ty masz?
Nie wiem, puściło mi to cholera. To się zahaczyło. Kurde, generalnie to wyłowiliśmy.
Jelito cienkie, wątroba.
Jelito cienkie, grube, wątroba, siuśki. E, to jest chyba smoła.
To jakieś beczki na formę widać od razu.
Ta, ta. Smoła była. Niestety, o, tu jeszcze żyje. <laughs> Rzucamy. Znowu. Zobaczymy. Czy coś... O to, masz belkę? No właśnie a propos tego, że...
Miałem do katalogu.
O! O, to też łapie. Tu jest towar. Tak czuję tylko, że to jest... Ten towar jest pod tonami po prostu starych gałęzi. O, o, o. Kolejne przełapanie. I do mnie, patrz.
Tu jest, jest już swoje naboi.
Nie wiem. Zerwało się, no nie no. Ach. No tak to było, kochani moi. Ale na ochłapy pozostaje nam pręci sławy. Jeden i drugi. A tamten móżdżek jest dalej.
Już są jajka.
To rzucamy dalej.
O, tu będziesz miał na pewno.
Tu będę miał? Zobaczymy.
To nic?
No, tam coś siedzi, ale co jest pod gałęziami.
No siedzi, bo... Półki poszły.
Nie, to jest pełno gałęzi. No. Zobaczcie. Czego tutaj nie ma? Wow. Takie coś. Chyba zawór czy coś? Nie wiem. Jakieś płytki. Wow. Czego tutaj nie ma? Po prostu jest wszystko. Dobra, no to rzucamy. I jest wszystko. A wiele osób się mnie pyta, jaki kupić magnes na początku? No, kupić taki, który był w miarę mocny i przystępny cenowo. O! Masz raka, czyżby? No i powiem wam, wam tak. Polecam dwa F dwieście, F dwieście Power, F trzysta Gold z Magtomu. Sprawdzone przez wielu, wiele osób, wiele kanałów magnesy, które naprawdę robią robotę, działają, nie ściemniają z mocą, typem magnesu. Robią swoje jak należy. I takie właśnie magnesy wam polecam. Ale jeżeli, jeżeli chcecie iść, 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 iść grubiej po prostu, no to magnes walcowy i heja banana. A jaki? To już zależy od waszych portfeli. A ja tymczasem, tak jak właśnie rozmawiamy, mam bednarkę, prawda?
A to jest słowo.
Mam takie coś i pełno takich spraw. Znowu coś dużego holuje. Nawet bardzo dużego mi się wydaje. O kurde, no. Ta, to jest bednarka, ale to nie o, nie o nią chodziło, bo tu chyba miałem na niej, na magnesie, <laughs> znowu albo takie coś, albo po prostu, yy, co bym bardzo chciał, miedziucha. Tylko jak się miedziucha ma się przyciągnąć do magnesu, to nie wiem. Niestety takiego magnesu jeszcze nie ma, ale może kiedyś będą. No, to byłoby coś.
Coś masz? Dobrze. Co tu mi wychodzi? Ja nie wiem. Tam drze się, że ma świecę, a ja mam kombo. Po prostu wszystko i nic. <laughs> Po prostu Armagedon. Wszystko w pokoju tu jest. Ła. Opa. Mogę kolejne jakieś mega zgliszcza. A my tu już tyle razy co byliśmy, to masakra. A jeśli tutaj już jesteś, to skomentuj, subskrybuj, lajkuj. O! Jest i guma. O, stan nie za fajny. No i co? Komentuj, subskrybuj, lajkuj, a ja dalej czyszczę te nasze kochane wody. A tu to rzucę. A nie, u, u kogo mogę?
To jest, to jest teren R O T, a wodę ma do użytkowania e, koło wędkarskie, tak? Nawet pan się ich nie zapytał, czy oni sobie życzą, czy nie życzą sobie. Może zapuścili rybę, tego pan nie wie, tak?
Mhm.
No. A może pan jakiś, jest tam na dnie jakaś beczka, którą pan poruszy, jakieś świństwo wyleje?
No tu jest tego pełno.
No ja wiem, że jest tego pełno, ale wie pan, no.
Dlatego my to czyścimy.
Witam. Ale też tak nie można sobie przyjść na, na czyjś teren i sobie, wie pan,
Dzień dobry. Nie, to jak... Jeju, to ja tu już przyjeżdżam z pięć lat, sześć.
no i dzięki Bogu wreszcie pana trafiłem.
Nie no, ale to jak można zdobyć te pozwolenie?
Mówię, trzeba z zarządem działek i z zarządem
Bo tu miałem tutaj właśnie, mieliśmy takiego tutaj pana do takiego ee, dwa lata temu albo trzy lata temu, jak mówię właśnie. I on to śmiało powiedział, że możemy.
siedemdziesiątkę piątkę wtedy żeście wyciągnęli tam w rogu.
Nie.
Nie?
Nie.
Bo już mówię, tamtego pana nie ma. Teraz jestem ja, a ja zezwolenia na pewno nie dam.
Aha.
Także przykro mi bardzo.
Mhm.
Bomb nie będzie? Co? Bomb nie będzie? Nie, nie będzie. Bo no to jak? Nie, kurwa, za, za dużo później kurwa mam chodzenia. No. Także przyjedzie, ma trochę przyjemności z wyciągania, a ja...
No to fajnie tak robić komuś na złość. Miło.
Nie, tam tego od chuja bomb było. Tam naciągali tego.
Proszę pana, ja tu wiem, tutaj mówię, ja rozmawiałem tutaj z saperami, oni tu wyjęli ponad dwadzieścia bomb, to ja wiem o tym. Ale robić tak, żeby na złość, żeby tego, czy my tu komuś krzyczymy, czy coś robimy złego?
Metal, metal. Szukacie metalu?
Tak, złomu tylko. Nas nie interesuje historia. Absolutnie.
No, tak to jest. A ten zawsze był upierdliwy.
Dobra, to my złowiliśmy swoje, to ja pozostawię temu panu tą, co ja tam złowiłem i tyle. To niech se zabiera sobie do siebie, do chałupy. Chodź, Robert.
A to rozkład pełno. To jeden śmietnik to wielki jest.
No wiem o tym właśnie, ale...
Ile wychodziło tego kilogramów to.
Ale to wie pan co, ale to właśnie to tak trochę nieładnie, bo nie, bo nie. Ale co, co tego, poza tym to ja wyłowiłem bombę, to były to są moje dane personalne, a nie tego pana.
Tak. A to przede wszystkim to jest, nie jest jego woda, to P Z W okręgu w
A.
To tak samo jak to jest tak samo na Baniosze, tam też nikt nie mówi, że nie możemy
Ożarowie.
No nikt tam nie mówiłeś nigdzie.
łapać. Raz przyjechał właściciel, mówi, że na policję. No to mówię, dzwoń na pani na policję, bo nie wolno. No ale dlaczego nie wolno? Jakiś normalny przepis, zrobić regułę, że nie wolno.
No.
No to po, zadzwonił chyba i odpuścił, bo powiedzieli mu, że wracają.
No przyjmie to, to, to samo.
Bo nie chcieli przyjechać.
No, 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 no
No bo to, to,
<laughs>
tak, bo...
no bo to jest.
To tak jest.
Nie, no po prostu.
No mówię, no coś wrzucali złego, no to tak, ale to nie to, że wyczyścimy, wędkarze też ile brak wychodzi, rwią wszystko, no to jeszcze źle, no.
Nie. A ile puszek bierzemy. No i poszedł tchórzliwie, zamiast porozmawiać jak człowiek dorosły. Chodź, Robert, pozostawimy panu, niech sobie to sobie zabierze. A człowiek robi dobrze, to jeszcze mu źle. Ech, żebyśmy jeszcze po sobie nie czyścili, a jeszcze bierzemy, wie pan, na koniec wiaderko, wodę, spłuczemy to jak należy, po nas nic nie pozostaje, a tym razem pozostaje mu. No siema kochani, to jest taka malutka dogrywka, ale o co chodzi? Zakończyliśmy z Robertem wtedy te połowy. Ja byłem tego, tego samego dnia jeszcze do końca dnia wściekły, bo przez amatorów magnesiarzy, którzy łowili w tym, w Ożarowie Mazowieckim, na koparce, mamy niestety zakaz. Może coś się zmieni, już rozmawiałem z jednym z działaczy. Mamy tam zakaz y, połowów. A czemu? Tak jak słyszeliście, gościu wyłowił siedemdziesiątkę piątkę czy jakoś tak, ja się nie znam na amunicji. I ten ktoś to pozostawił. Mam nadzieję, że niektórzy rodzice oglądają mój filmik, bo no nie jest do śmiechu nam, jeśli jesteśmy posądzani o coś, czego nie zrobiliśmy. Czy ja, czy Adrian, czy Tomek, czy Robert Luigi, obojętnie kto ze mną jest, myjemy po sobie pomosty, nic nie pozostaje, a jeśli, jeśli coś podejrzanego wyłowimy, to też to zgłaszamy od razu. No i bierzemy to na klatę po prostu, bo już mieliśmy tam jeden, dwa razy mieliśmy tam, z czego tam drugiego razu do nie nagrywałem, bo nie miałem sobie chęci po prostu weny i w ogóle, ale nieważne, ale e, czekaliśmy tam dwa razy na policję, nic się nie stało.
Yy, sorki za tło z tyłu, ale to jest mój pierdzielnik, nieważne. Ale o co chodzi? Yy, drogi magnesiarzu, który łowisz, łowiłeś na koparce w Ożarowie Mazowieckim. Dziękujemy Tobie za to, że po prostu nasze pozwolenie dzięki Tobie nie ma bytu już. Ja, ja mam nadzieję, że tak jak mówiłem wcześniej, to się zmieni. Jesteśmy na dobrej drodze. Tego pana, którego spotkaliśmy, no, no była taka wymiana zdań dosyć, dosyć tam później niemiła. Mam nadzieję, że to puścimy obaj to w niepamięć. Ale powiem tak, teraz mamy jeszcze jed-, jeden problem w Baniosze. I też właśnie podobny jest ten jest temat, bo ktoś, kto rzuca obok kogoś spławika, obok wędkarza, no niestety, robisz tam kolego pod górkę. To nie chodzi o to, że ja przychodzę łowić magnesem neodymowym i cała reszta się nie liczy, prawda? To nie o to, nie o to, nie to chodzi. Bo łowiąc samemu, łowisz samo dla innych. Czy to o pozwolenie prosić trzeba ich, czy to się zapytać, czy panie wędkarzu, czy można tutaj i tutaj połowić? Yy, powiem wam tak, dziewięćdziesiąt dziewięć procent wędkarzy nam pozwala, ale w jakiejś tam odległości. A nie to, że gościu ma tu spławik, a tutaj mu jeb, rzucasz mu yy, magnes. No sorry, no to jest nie tędy droga. I przez to właśnie mamy kłopoty też w Baniosze. Adrian był, tam się zapytał się właśnie, podszedł do tego, nie, bo tam jakiś gościu rzucał. Ja się domyślam, kto to może być za osoba. I łowiłem z tą osobą, ale już nie będę łowił. Nie, nie, nie będę z takimi ludźmi łowił, którzy po prostu nie szanują innych pasji. To szkoda po prostu mojego czasu, bo to ma być pasja, to ma być miło, sympatycznie. To nie o to chodzi, żebyśmy się kłócili, że jeden drugiego, że to albo to ja i w ogóle przychodzę tutaj na, na połowę. Nie. Jeśli ty łowisz, czy ty łowisz, patrzymy, pytamy się, czy możemy, czy da radę po prostu, czy jakoś się dogadamy się. Patrzymy, czy miejsce jest zabytkowe, czy tam nic nie ma, jakichś prac, żeby nikomu nie przeszkadzać. Myjemy po sobie, zabiera-, zabieramy wszystko po kolei, co wyłowiliśmy. Bo to, to tak jak przyjść na plac zabaw, całe rozkopać, nie, ktoś inny coś posprząta. No zajebiście, no. Ale jak tak mówię, nie tędy jest droga. Dobra. Trochę powagi na moim kanale. Powiem wam tak, tak szczerze, nie chciałem tej sceny nagrywać długo, ale jednak yy, przemyślałem to wszystko i no musiałem po prostu to, to nagrać. Bo Żyjmy czyściej, to jest raz, pozdro Daniel, ale i dwa, tolerujmy siebie. Patrzmy, patrzmy na siebie wzajemnie. Czy to, wiesz, dla drugiej osoby, czy to dla trzeciej osoby, żeby nie było po prostu jakiś tam potem właśnie ja przyjeżdżam na połowę i tu cholera jasna, tu jakiś gościu do mnie się yy, sapie, ja nie wiem o co chodzi, totalnie. A tu właśnie mamy to, to takie właśnie już takie dwa miejsca. Yy, tak jak mówiłem, w Ożarowie jestem już na rozmowach. Yy, w Baniosze też będę na rozmowach, pojadę tam, pogadałem ze skarbnikiem. Fajny gościu, rozmawiałem z nim, miałem przyjemność rozmowy. Nic się do, do mnie nie, totalnie nie mówił, bo przeprowadziłem z nim rozmowę kulturalną po prostu. Yy, myślał, że my w ogóle tam coś, jak to, jak to ujął wtedy, yy, że łowimy na jakąś grubą rybę. No ja nie jestem w tym temacie, więc wybaczcie mi. Ale tu o to chodzi, że po prostu trzeba żyć w symbiozie, jak należy. Dobra, kochani, jeśli potrzebujecie magnesu, informacji co i jak, ja chętnie wam pomogę w każdy możliwy sposób, żebyście się doradzili dzięki mojej wiedzy, żebyście się dowiedzieli co i jak. No i tak pilnujcie tego takiego, w cudzysłowie, kodeksu magnesiarza. Nie rób tobie czy innym, co tam tobie jest niemiłe po prostu. Jeśli ty byś wędkował, prawda, a tu podchodzi gościu z magnesem, chyba nie chciałbyś, żeby on rzucał od tak koło ciebie. No raz miałem sytuację, że, no nie powiem wam, żeby, że nie, yy, dosyć ciekawą. Yy, łowiłem magnesem właśnie w Baniosze i gościu mnie poprosił, <laughs> żebym łowił koło niego. I to było dla mnie coś niesamowitego, ale mówię, ale wie pan, no, to jest duży magnes, to narobi huku. No i no tak chciało. Dobra, nieważne. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, bo to właśnie dzięki wam mój kanał się rozwija. I patrzmy wszyscy na innych po kolei, żebyśmy nie mieli przerąbanego dzięki niektórym ludziom. Dobra. Wszystkiego dobrego. Siema.